Drodzy bracia i siostry, ta dzisiejsza Ewangelia bardzo piękna, chociaż zarazem także bardzo dziwna, bo się wydaje na początku, że Jezus pochwala nieuczciwe postępowanie tego człowieka, który sam najpierw był oskarżony o to, że jest no właśnie nieuczciwy, że, że źle zarządza całym tym majątkiem swojego Pana, a później, gdy idzie, bojąc się, że straci swoją posadę do tych swoich innych współsług, to można powiedzieć, że właśnie dalej jest nieprawdziwy, bo jeden był winien sto beczek oliwy, mówi napisz osiemdziesiąt, ten sto korców pszenicy napisz pięćdziesiąt. I to się spodobało temu, temu gospodarzowi, to jego zachowanie. Jezus ukazuje tutaj przykład w tej Ewangelii i myślę, że możemy się spodziewać, że chodzi mu o dobrego Boga. Boga, który tak naprawdę w tym, w tej Ewangelii pokazuje nam, że, że ten człowiek poprzez ten trudny moment swojego życia, kiedy został postawiony w takiej sytuacji, że za chwilę miał stracić wszystko, widział, widział, że się jego serce zmieniło, bo pewnie w tym momencie, kiedy przychodził, mówi ty osiemdziesiąt, ty, ty pięćdziesiąt, jakieś miłosierdzie się w nim odezwało. I ten gospodarz, myślę, że to w nim zobaczył. I tak na, na początku, krótko komentując tę Ewangelię, chcę powiedzieć nam, że właśnie taki jest Pan Bóg, że my nigdy nie jesteśmy w stanie oddać Panu Bogu to, co Jemu by się należało. Że zawsze to będzie tak, że w pewnym sensie człowiek nie dorasta do Jego łaski, ale Pan Bóg jest miłosierny i chce nam dzisiaj powiedzieć po raz kolejny, że wcale nie mamy być doskonali i perfekcyjni, ale mamy być otwarci na Jego łaskę, na to, że, że On i tak wie o wszystkich naszych brakach. On i tak wie, że, że jesteśmy słabi i prości i chce nas ubogacić tą swoją łaską. To jest ta pierwsza myśl i to pierwsze, co nas dotyka w tej, w tej Ewangelii. Ale piękne zdanie dzisiaj też słyszymy niejako w środku całej tej liturgii słowa. Święty Paweł w drugim czytaniu mówi, że Bóg pragnie, by wszyscy ludzie zostali zbawieni i doszli do poznania prawdy. Zbawienie. W Starym Testamencie ludzie to słowo rozumieli jako powiększenie pewnej przestrzeni, także w sensie materialnym, jakieś powodzenie, że mogą powiększyć swój dom. Ojcowie Kościoła z kolei mówili, że, że to trochę dotyczy tak jakby naszego wnętrza, że to powiększenie, można powiedzieć, płuc, takie wzięcie oddechu, w którym człowiek, kiedy zabierze ten oddech, weźmie go więcej, to chce mu się lepiej żyć, chce mu się więcej żyć. I ojcowie Kościoła mówią, że zbawienie zaczyna się w nas dokonywać wtedy, w sposób bardzo konkretny, kiedy modlitwa, która jest tym duchowym oddechem, powiększa nasze serce, powiększa naszą wiarę.
I zobaczmy, jak dzisiaj wielu ludzi chce iść za tą mamoną, o której nam mówi dzisiejsza Ewangelia, i tym się karmić, chociaż Jezus wcale też tego wprost nie potępia, bo nie chodzi o to, żeby zupełnie odrzucić wszystko, co jest materialne, ale żeby Pan Bóg był na pierwszym miejscu. I zobaczmy, jak bardzo ważna jest modlitwa, bo ona nam pomaga te nasze duchowe płuca powiększyć, oddychać tym Bo- tą Bożą obecnością. To, co dzisiaj czynimy, że jesteśmy na mszy świętej, że, że się trudzimy, że próbujemy się modlić, że przychodzimy do spowiedzi świętej, wtedy czujemy, że rzeczywiście coś w nas się zmieniło, że ta łaska Boża pracuje, że coś w nas się powiększyło, otworzyło się jeszcze bardziej na, na działanie Boga. I człowiek ma więcej siły. Wtedy, kiedy się nie modli, nie ma siły do tego, żeby się skonfrontować z tym wszystkim, co niesie nam dzisiejszy świat. I zobaczmy, czasem jest taka pokusa, aby, aby powiększać to wszystko, co mamy w sensie materialnym, w sensie jakichś takich doczesnych murów. Ale to nie wszystko. To też jest piękne i dobrze, że czasem coś się uda zrobić, że możemy się cieszyć, że coś się udało wyremontować, polepszyć. Pewnie, że tak. To jest też ważne. Ale zobaczmy, jak ważne dla nas powinno być to budowanie murów, powiększanie murów naszych domów w sposób duchowy, przez modlitwę, przez to, że rzeczywiście wzmacniamy mury naszej rodziny. Wtedy, kiedy się modlimy, modlimy się razem, zło tak łatwo nie wchodzi w nasze serca. Kiedy się rodzina razem modli, prędzej sobie będzie przebaczała różne trudne momenty. Więcej będzie chęci, żeby, żeby sobie służyć, przygotować wspólnie posiłek, kupić komuś jakiś piękny prezent w tych prostych rzeczach. To w nas czyni modlitwa. Ona powiększa nasze serca. Stajemy się bardziej otwarci na Boga i na siebie wzajemnie. Kiedyś Josemaria Escriva, założyciel Opus Dei, podał taki piękny przykład. Zobaczmy, że wtedy, kiedy ludzie mają jakieś swoje, swoją działalność, jakąś pracę, kiedy dla nich ważne jest to, co robią, to liczą każdego dnia, ile stracili w tym dniu, ile zyskali, ile zarobili. I on mówi, jak powinno być ważne dla chrześcijanina właśnie takie patrzenie na swoje sumienie, ten rachunek sumienia. Ile dzisiaj zarobiłem, w cudzysłowie oczywiście mówiąc, dla Królestwa Bożego. Na ile dzisiaj powiększyłem tą swoją relację z Panem Bogiem i z drugim człowiekiem. A na ile może straciłem i wtedy trzeba przyjść i stanąć w prawdzie w sakramencie pokuty, prosząc, żeby właśnie Pan Bóg, jak w tej dzisiejszej Ewangelii, wybaczył, zabrał. Jaka to jest piękna droga. Droga Boga, który się z nami spotyka i chce to nasze serce nam powiększyć. I gdy człowiek się modli, To poznaje prawdę o Bogu. Dzisiaj wielu ludzi nienawidzi, może nie, nie szanuje Kościoła, Boga, odrzuca, ale nie Boga takim, jakim jest naprawdę. Nie Kościoła takim, jakim jest naprawdę, ale swoje wyobrażenie o Kościele, swoje wyobrażenie o Panu Bogu. A modlitwa i działanie Ducha Świętego pomaga nam zrozumieć Boga takim, jakim jest naprawdę. I człowiek, który się modli, otwiera serce na Jego działanie, mówi: Panie Boże, ja Ciebie nie znałem, nie znałam Cię takim, jakim jesteś naprawdę, bo coraz bardziej Cię poznaję jako miłosiernego Ojca, jako kogoś, kto mnie prowadzi, nawet jak jest trudno, to później po czasie widzę, że, że jest lepiej, że jest to możliwe do przeżycia. Więc bądźmy spokojni, dlatego że Pan Bóg jest z nami. Dajmy się zaprosić do tej pięknej relacji modlitwy, do tego właśnie zbawczego działania, kiedy Pan Bóg powiększa nasze serca, kiedy Pan Bóg w nas coś buduje, a już tym bardziej wtedy, kiedy rodzina modli się razem, kiedy małżeństwo modli się razem, to te mury tego domu są nie zdobycia, nie do, do zdobycia. I w to chcemy dzisiaj inwestować. Jest jeszcze jedna taka rzecz, która płynie z tej dzisiejszej Ewangelii. Ten człowiek, który usłyszał, że może za chwilę być koniec jego życia, w tym życiu, jakie, jakie sobie, jakie sobie w tym momencie przeżywał, to od razu idzie i działa. I to jest dla nas też dzisiaj okazja, żeby wtedy, kiedy się spotykamy z Bogiem, od razu działać w prostych rzeczach. Na pewno dzisiaj po wyjściu z tej świątyni będzie wiele okazji do tego, żeby być dla siebie dobrym, żeby wyświadczyć sobie miłosierdzie. Może komuś trzeba przebaczyć, może kogoś trzeba zrozumieć i poczekać, aż przyjdzie jego czas. Może będzie okazja, żeby stać się jeszcze bardziej cierpliwym. Starajmy się ten moment dzisiaj też i wcielić w nasze życie. Niech łaska Boża w nas działa, a my w tej chwili ciszy prośmy o to, aby nasze serca były na działanie Boże otwarte każdego dnia coraz bardziej.